Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO, a w tym odcinku zajmiemy się magazynem LEGO Batman. Zapraszam. Dzisiaj na niemieckich półkach debiutuje nowy numer magazynu LEGO Batman z minifigurką Batmana w wersji z czteroramienną zbroją, w której można znaleźć takie elementy jak klucz, piła, wyrzutnia z hakiem oraz batarang. Natomiast ten magazyn trafi do nas za ponad tydzień, a dokładnie dwudziestego trzeciego lipca. Na chwilę publikacji odcinka aktualnym numerem magazynu, który jest w sprzedaży, to magazyn z minifigurką Człowieka Zagadki z Sejfem, który zadebiutował dwudziestego pierwszego maja w Polsce. Zapewne większość z Was nie może się doczekać, co dostaniemy w następnym numerze magazynu po Batmanie, o którym wspomniałem wcześniej. Otóż otrzymamy minifigurkę Jokera z katapultą oraz dwoma bombami i moim zdaniem ten dodatek jest całkiem niezły. Charakterystycznymi elementami minifigurki, które mogą się rzucać w oczy, to między innymi strój więzienny w kolorze pomarańczowym oraz lód w kolorze przeźroczystym zielonym, który trzyma w lewej ręce. Jeśli miałbym ocenić ten dodatek w skali od jeden do dziesięciu, to przyznałbym ocenę dziewięć na dziesięć. Jeżeli chodzi o premierę, to ten magazyn w Niemczech zadebiutuje w dniu piętnastego września, natomiast w Polsce siedemnastego września. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na moim kanale oraz napisania w sekcji komentarzy, co sądzicie o tym dodatku. Trzymajcie się, do zobaczenia.